Dzień dobry. Obiecałam Wam ostatnio niespodziankę. Kontynuujemy cykl SzekspirOn, ale tym razem opowiem Wam o najważniejszych wydarzeniach w Gdańskim Teatrze Szekspirowskim. Zapraszam! Dzisiaj opowiem Wam o Festiwalu Szekspirowskim w Gdańsku, czyli jednym z największych wydarzeń teatralnych nie tylko tutaj, ale i w całej Polsce. To jedyny w kraju festiwal poświęcony twórczości Williama Szekspira, a jego historia jest niemal równie zaskakująca, co historia Gdańskiego Teatru Szekspirowskiego. Sięga bowiem nie tylko siedemnastego wieku i wizyt aktorów angielskich w Gdańsku, właśnie w okresie jarmarku dominikańskiego, czyli dokładnie wtedy, kiedy realizujemy nasz festiwal, ale również tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku, czyli pierwszego konkursu szekspirowskiego, pierwszego powojennego konkursu, który odbył się w Polsce, a w którym wygrało przedstawienie Jak Wam się podoba Teatru Wybrzeże w reżyserii Iwo Galla. Festiwal Szekspirowski w Gdańsku narodził się z sięgających szesnastego i siedemnastego wieku tradycji wizyt aktorów angielskich w naszym mieście. Przyjeżdżali oni tutaj regularnie, głównie w okresie jarmarku dominikańskiego, grając między innymi w Szkole Fechtunku, czyli jedynym na naszym kontynencie znanym do tej pory teatrze typu elżbietańskiego. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku powstała Fundacja Theatrum Gedanese, której głównym celem była rekonstrukcja, odbudowa tego teatru elżbietańskiego w Gdańsku. Jednak oczywiście fundacja za cel postawiła sobie również propagowanie twórczości Williama Szekspira i pogłębianie wiedzy na jej temat. Regularnie dwudziestego trzeciego kwietnia co roku organizowała urodziny Williama Szekspira w Gdańsku. Organizowała konferencje naukowe, ale również w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku zorganizowała pierwsze gdańskie Dni Szekspirowskie, które następnie dały początek Międzynarodowemu Wielkiemu Festiwalowi Szekspirowskiemu, otwartemu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Rok założenia Festiwalu Szekspirowskiego w Gdańsku jest z wielu względów nieprzypadkowy. Z jednej strony wpisuje się w pięćdziesiątą rocznicę tego pierwszego konkursu szekspirowskiego, który był jednocześnie pierwszym przeglądem inscenizacji Szekspira w Polsce. Z drugiej strony w dwusetną rocznicę pierwszego wystawienia dzieł Szekspira na polskich scenach w ogóle. Mam tutaj na myśli prapremierę Grobów Werony z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego siódmego roku z Lwowa. Ale rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy jest też rokiem obchodów tysiąclecia miasta Gdańska. Fundacja Theatrum Gedanese rozpoczęła swoją działalność w dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Od początku jej prezesem był Jerzy Limon, obecny dyrektor Gdańskiego Teatru Szekspirowskiego, a wiceprezesami Władysław Zawistowski oraz nieodżałowany, nieżyjący już niestety Andrzej Żurowski, wybitny szekspirolog, krytyk teatralny.
Już w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku Fundacja Theatrum Gedanese wspólnie z ówczesnym Teatrem Wybrzeże zorganizowała pierwsze Gdańskie Dni Szekspirowskie. W ramach tych dni swoje spektakle szekspirowskie pokazał właśnie Teatr Wybrzeże. Były to Troilus i Kresyda w reżyserii Krzysztofa Babickiego oraz Poskromienie Złośnicy Anny Polony i Józefa Opalskiego. A finałem tych dni był występ Oxford Stage Company na Długim Targu dla wielotysięcznego tłumu zebranych tam widzów. Był to pierwszy od ponad trzydziestu lat występ aktorów angielskich w Gdańsku. Z prawdziwym przytupem rozpoczęły się drugie Gdańskie Dni Szekspirowskie, kiedy to ówczesny prezydent Gdańska Tomasz Posadzki wzleciał nad wielotysięcznym tłumem, by przekazać klucze do bram miasta Archaniołowi Gabrielowi. Ówczesne Dni Szekspirowskie otwierały bowiem jednocześnie jarmark dominikański, a w całym tym wielkim przedsięwzięciu artystycznym, w tym pochodzie przez ulicę Długą i Długi Targ wzięli udział między innymi artyści z Sopockiej Fundacji Sfinks. W programie drugich Gdańskich Dni Szekspirowskich znalazło się łącznie siedem przedstawień, w tym z Anglii i Rumunii oraz trzy z Gdańska. Swoją premierę miały tam między innymi Wesołe Kumoszki z Windsoru z Teatru Wybrzeże w reżyserii Adama Orzechowskiego oraz Poskromienie Złośnicy w reżyserii Anny Polony. Obydwa te spektakle zostały zagrane na dziedzińcu Katowni. Już wtedy spektakle tych Dni Szekspirowskich, a następnie Festiwalu Szekspirowskiego grane były w różnych przestrzeniach całego Trójmiasta. Z okazji drugich Gdańskich Dni Szekspirowskich, które zorganizowane zostały w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, odbył się też konkurs na najlepszą inscenizację szekspirowską sezonu. Wtedy Nagrodę Złotego Jorika otrzymały Stracone Zachody Miłości w reżyserii Macieja Prusa z Teatru Polskiego w Warszawie. W programie trzecich Gdańskich Dni Szekspirowskich w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku znalazły się między innymi koncert symfoniczny ze współczesną muzyką szkockiego kompozytora Jamesa Macmillana, a także Romeo i Julia Sergiusza Prokofiewa w wykonaniu Baletu Gdańskiego. Nagrodę Złotego Jorika otrzymał spektakl Romeo i Julia w reżyserii Tadeusza Bradeckiego z Teatru Polskiego we Wrocławiu, zaprezentowany w Dworze Artusa, czyli znowu w nawiązaniu do historii dawnych przedstawień, które również tam właśnie wystawiane były przez aktorów angielskich. Oprócz przeglądu najciekawszych inscenizacji szekspirowskich z Polski i ze świata, fundacja organizowała również konferencje naukowe.
Właśnie czwarte Gdańskie Dni Szekspirowskie rozpoczęła konferencja międzynarodowa Hamlet East-West, w której wzięli udział badacze Szekspira z Niemiec, Wielkiej Brytanii, ale także Japonii, Indii, Rosji. W programie festiwalu nie mogło zabraknąć oczywiście tym razem nie laureata, ale wyróżnionego spektaklu w konkursie na najlepszą inscenizację szekspirowską. Był to spektakl Jak wam się podoba w reżyserii Roberta Czechowskiego z Teatru Dramatycznego z Legnicy. Ale w programie czwartych Dni Szekspirowskich oczywiście nie mogło zabraknąć również spektakli zagranicznych. Zaprezentowano między innymi Macbetha z Teatru na Poddaszu w Győr na Węgrzech w reżyserii Csabo Kissa, który zagrany został w pięknych wnętrzach kościoła Świętego Jana. Organizowany podczas Gdańskich Dni Szekspirowskich konkurs na najlepszą inscenizację szekspirowską sezonu miał swoje źródło w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku i pierwszym konkursie, a właściwie przeglądzie takich najlepszych szekspirowskich przedstawień w Polsce. Te dwa wydarzenia, czyli prezentacja festiwalowa najlepszych spektakli szekspirowskich oraz ich selekcja w ramach konkursu, nagradzanie w ramach konkursu, były tak nierozerwalnie ze sobą związane, że nawet jeszcze podczas piątego festiwalu szekspirowskiego mówiono, że spektakl, który zdobył Nagrodę Złotego Yoricka, wygrał festiwal. Natomiast początkowo ten konkurs jeszcze podczas Dni Szekspirowskich miał charakter symboliczny. Nagroda miała charakter symboliczny, nie wiązała się z niczym oprócz tytułu oraz statuetki. Dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, gdy Gdańskie Dni Szekspirowskie zostały przekształcone w Międzynarodowy Festiwal Szekspirowski w Gdańsku, również konkurs zyskał inną nazwę oraz nieco inny kształt. Od tego momentu był bowiem organizowany z ówczesnym Ministerstwem Kultury i Sztuki i wzbogacony został o nagrody pieniężne przeznaczone na refundację kosztów przygotowania spektaklu, a także o nagrody indywidualne fundowane ówcześnie przez British Council. Począwszy od drugiej dekady konkursu o Złotego Yoricka, wyboru konkursowych spektakli dokonywali selekcjonerzy wywodzący się zawsze ze świata teatrologów, krytyków teatralnych. Byli nimi kolejno Jacek Kopciński, Monika Żółkoś i Łukasz Drewniak, który jest selekcjonerem konkursu do chwili obecnej. Pełna nazwa konkursu o Złotego Yoricka to Ogólnopolski Konkurs na inscenizację dzieł dramatycznych Williama Szekspira. Od dwa tysiące trzynastego roku, czyli od siedemnastej edycji festiwalu, do nazwy konkursu doszedł nowy człon i utworów inspirowanych dziełami Williama Szekspira, co dało wyraz nowym tendencjom w inscenizacjach dzieł Szekspira w Polsce.
Do dwa tysiące dziewiętnastego roku odbyły się dwadzieścia trzy edycje Festiwalu Szekspirowskiego. Mamy nadzieję, że teraz, w dwa tysiące dwudziestym roku, niełatwym dla wszystkich instytucji kultury, będziemy mogli zaprosić Państwa na nieco przesunięty w czasie festiwal w drugiej połowie listopada. Ale bywało już tak, że Festiwal Szekspirowski w Gdańsku odbywał się jesienią. Również Gdańskie Dni Szekspirowskie miały czasami swoje dwie odsłony. W ciągu dwudziestu trzech edycji Festiwalu Szekspirowskiego wystąpiło na różnych scenach, w różnych przestrzeniach Gdańska aż pięć tysięcy artystów. Spektakle reżyserowało dwustu osiemdziesięciu reżyserów, a spektakli w nurcie głównym i w nurcie Szekspirow zagrano czterysta trzydzieści. Budowa Festiwalu Szekspirowskiego w Gdańsku, jego program zmieniał się na przestrzeni lat. Na początku był to głównie przegląd najlepszych spektakli szekspirowskich z Polski i festiwal kojarzony był bezpośrednio z konkursem o Złotego Yoricka. Z czasem nurt główny był rozbudowywany o prezentację spektakli zagranicznych i teraz właściwie te zagraniczne produkcje są głównym trzonem tego festiwalu, a jego offowym, alternatywnym nurtem jest nurt Szekspirow, w ramach którego zaprezentowano już ponad dwieście spektakli, a nurt towarzyszy festiwalowi regularnie dopiero od piętnastej edycji festiwalu. Do tej pory podczas festiwalu zaprezentowane zostały spektakle z czterdziestu dwóch krajów. Od początku dyrektorem artystycznym festiwalu jest Jerzy Limon, który jest również dyrektorem Gdańskiego Teatru Szekspirowskiego. To on dokonywał selekcji spektakli zagranicznych, natomiast w początkowej fazie do dwa tysiące trzynastego roku wspierał go w tym Andrzej Żurowski. Wydarzenia najpierw Gdańskich Dni Szekspirowskich, a później Festiwalu Szekspirowskiego w Gdańsku od początku prezentowane były w przeróżnych przestrzeniach scenicznych i niescenicznych, nieteatralnych całego Trójmiasta. Właściwie trudno byłoby wymienić teraz scenę, na której nie były wystawiane festiwalowe spektakle. Siedzibą Festiwalu Szekspirowskiego w Gdańsku od momentu otwarcia w dwa tysiące czternastym roku jest oczywiście Gdański Teatr Szekspirowski, ale początkowo spektakle festiwalowe były wystawiane głównie na scenach Teatru Wybrzeże, ale również w Teatrze Muzycznym w Gdyni, w Teatrze Miejskim w Gdyni, również na jego scenie letniej w Orłowie, a także w takich przestrzeniach jak kluby czy kawiarnie, również aula bądź dziedziniec Akademii Sztuk Pięknych, Centrum Świętego Jana i przeróżne miejsca również na Dolnym Mieście, jak dawna zajezdnia tramwajowa czy fabryka karabinów. Zatem Festiwal Szekspirowski od zawsze opanowywał całe miasto, a zapowiadające go, promujące go happeningi odbywały się także na ulicach miasta.
Działania edukacyjne towarzyszące Festiwalowi Szekspirowskiemu zebrane były zwykle w cykle pod nazwą Letnia Akademia Szekspirowska przede wszystkim, ale również Dolne Miasto Górą czy Eduakcje. Na tego typu działania składały się warsztaty o przeróżnej maści. Właściwie każdy mógł zawsze znaleźć wśród nich coś ciekawego dla siebie, ponieważ były to zarówno warsztaty filmowe, jak i teatralne, nawet cyrkowe i akrobatyczne, bębniarskie, z emisji głosu, plastyczne, muzyczne, jakie tylko mogły się zamarzyć oraz dla wszystkich możliwych grup wiekowych. Ale Letnia Akademia Szekspirowska to również regularne spotkania z artystami po spektaklach, a także czytania performatywne dramatów czy próby otwarte spektakli. Wszystko to obudowywało festiwal taką gęstą siecią połączeń, umożliwiającą wejście głębiej nie tylko we wszystkie prezentowane spektakle, ale i poznania artystów bądź przyjeżdżających na festiwal krytyków i znawców sztuki Szekspira. Swoje spektakle na Festiwalu Szekspirowskim w Gdańsku prezentowali już tacy reżyserzy jak Lew Dodin, Oskaras Koršunovas, Elisabeth Lecomte, Luk Perceval czy tak bardzo wyczekiwany Peter Brook oraz Eimuntas Nekrošius, którzy po raz pierwszy zaszczycili Gdańsk swoją obecnością podczas szóstej edycji festiwalu, która zresztą miała swoje dwie odsłony na przełomie lipca i sierpnia oraz późną jesienią. Podczas Festiwalu Szekspirowskiego mieliśmy przyjemność oglądać spektakle z tak odległych zakątków świata jak kubańska Hawana czy Zambia albo Zimbabwe. Ale międzynarodowa działalność czy charakter festiwalu nie zamyka się tylko do prezentacji spektakli czy wydarzeń. W dwa tysiące szóstym roku w Gdańsku Festiwal Szekspirowski, jego organizatorzy założyli sieć festiwali szekspirowskich, europejską sieć, której celem jest nie tylko promowanie twórczości Williama Szekspira, ale również udział w międzynarodowych projektach, tworzenie wspólnych spektakli, które później podróżują po różnych krajach i są prezentowane chociażby w szkołach, a także wspieranie rozwoju festiwali szekspirowskich na świecie. Obecnie do Europejskiej Sieci Festiwali Szekspirowskich należy trzynastu członków. Od początku istnienia sieci jej prezesem jest koordynatorka Festiwalu Szekspirowskiego w Gdańsku, Joanna Śnieżko-Mistarek. Festiwal Szekspirowski ma również na swoim koncie organizację lub współorganizację wielu konferencji naukowych poświęconych twórczości Williama Szekspira. Należą do nich między innymi zorganizowana w dwa tysiące czwartym roku konferencja Gry w Szekspira dzisiaj, recepcja twórczości Szekspira w krajach nadbałtyckich, czy Blending Media Art in the Theatre z roku dwa tysiące dziewiątego.
W dwa tysiące trzynastym roku została zorganizowana duża międzynarodowa konferencja Języki Władzy, Języki Sztuki. Natomiast w dwa tysiące siedemnastym roku zorganizowane zostało być może największe do tej pory na świecie wydarzenie poświęcone twórczości Szekspira. Konferencja European Shakespeare Research Association, zorganizowana we współpracy z Uniwersytetem Gdańskim, na którą z całego świata zjechało trzystu badaczy, artystów i szekspirologów. Wieloletnie, konsekwentne międzynarodowe działania Festiwalu Szekspirowskiego w Gdańsku zostały docenione również na arenie międzynarodowej. W dwa tysiące siedemnastym roku festiwalowi przyznano najbardziej prestiżowe wyróżnienie dla festiwali na świecie, jakim jest nagroda E F F E, przyznawana przez Stowarzyszenie Festiwali Europejskich we współpracy z Unią Europejską, Komisją i Parlamentem Europejskim. To oczywiście tylko skrót informacji i historii Festiwalu Szekspirowskiego w Gdańsku. Mam nadzieję, że będę mogła wkrótce zaprosić Was na kolejną, dwudziestą czwartą edycję festiwalu, która odbędzie się między innymi w Gdańskim Teatrze Szekspirowskim. Pamiętajcie, że możecie zgłaszać się do wolontariatu. Co roku przy każdym festiwalu potrzebujemy około czterdziestu wolontariuszy, którzy opiekują się naszymi artystami, którzy pomagają nam zorganizować to wielkie teatralne święto. Liczymy na Was, jak zawsze. Możecie również dołączyć do redakcji festiwalowej gazety Shakespeare Daily i spróbować swoich sił jako młodzi, przyszli dziennikarze. Zapraszamy Was bardzo do współpracy. Na dzisiaj to już wszystko. W kolejnym odcinku opowiem Wam o teatrach Europy i świata w Gdańskim Teatrze Szekspirowskim. Do zobaczenia!